Najważniejsze to chyba jest pomoc drugiego człowieka w tym wszystkim, nie? Jak ktoś cię dopinguje, jak ktoś z tobą jest, jak ktoś ci pomaga, to zupełnie jest inaczej, bo człowiekowi samemu ciężko jest podjąć jakąś decyzję, żeby coś ze sobą zrobić. No bo to jest taka decyzja na chwilę, nie? Że tu i teraz chcesz coś zmienić, ale za chwilę to przechodzi, bo już się nie chce. Po tym czasie, jak schudłam, no to po prostu wszyscy zaczęli mi przede wszystkim gratulować. Ja się bardzo z tego cieszę, mi to też jakoś daje taką moc też do tego, tak? To mnie tak nakręca, żebym jeszcze i jeszcze i jeszcze chciała więcej i no tak jak mówię, ludzie z zewnątrz mają duży wpływ na człowieka przede wszystkim, tak? No bo tak jest niestety w życiu. Ale też widzę, że na przykład ktoś się nie odzywał 10 lat i się raptownie do mnie odezwał. Dla mnie to jest trochę takie, no niby okej, fajnie, ale dlaczego przez te 10 lat nikt się do mnie nie odezwał, nie? Dlaczego ta osoba przez 10 lat nie odezwała się do mnie? Co było tego powodem, tak? Że teraz jak już schudłam te 60 kilo prawie, to mam więcej znajomych niż wcześniej, tak? Ja nie mówię, że nie miałam wcześniej znajomych, bo miałam naprawdę dużo znajomych, ale przynajmniej teraz wiem, kto ze mną był wcześniej i kto ze mną jest teraz, tak?